Panie Przewodniczący, Wysoka Izbo! Z zadowoleniem przyjmuję porozumienie międzyinstytucjonalne w sprawie programu LIFE. W większości popieram jego cele środowiskowe, gospodarkę o obiegu zamkniętym, gospodarkę efektywną energetycznie, ale przede wszystkim różnorodność biologiczną. Trzeba jednak zauważyć, że w dyskursie europejskim kładzie się przede wszystkim ogromny nacisk na cele klimatyczne, marginalizuje się zaś problem utraty różnorodności biologicznej. Według World Wild Fund od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego roku globalne populacje ssaków, ryb, ptaków, gadów i płazów zmniejszyły się średnio o sześćdziesiąt procent. Dzięki programowi LIFE sfinansowano, co cieszy, wiele projektów polskich, takich jak zaawansowana technika eliminacji ścieków z kopalń węgla czy ponowne wykorzystanie zanieczyszczonego piasku odlewniczego. Ku mojemu ubolewaniu od dwa tysiące trzynastego roku alokacje krajowe nie są oparte na równowadze geograficznej. Gdyby tak było, z pewnością zwiększyłaby się liczba i jakość wniosków z Polski. I o uwzględnienie tej równowagi bardzo proszę i apeluję w realizacji tego programu. Dziękuję.
Vielen Dank, Frau Kollegin Klotz.